Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Obie drużyny pokazały się z pozytywnej strony w pierwszej fazie grupowej, ale tamte mecze to już przeszłość. W drugiej rundzie FIBA Europe Cup zarówno Anwil Włocławek, jak i Spirou Basket Charleroi, bo o nich mowa, przegrały swoje inauguracyjne spotkania, więc w środę ktoś miał wygrać po raz pierwszy na tym etapie. Na początku lekkie zdziwienie. Lepiej w mecz weszli goście, którzy wyszli na prowadzenie dwanaście do czterech. Świetna gra D J'a Van der Burka i jego jedenaście punktów w pierwszej kwarcie sprawiło jednak, że gospodarze wrócili do gry jeszcze w pierwszych dziesięciu minutach. Po nich wynik dwadzieścia cztery dwadzieścia dwa dla Anwilu. W pierwszej kwarcie Van der Burg, a w drugiej Nick Ongenda i Karol Gruszecki przejęli pałeczkę dowodzenia w ofensywie Anwilu. Kanadyjczyk bardzo efektownie skończył dwie akcje z rzędu, a Polak w krótkim czasie zgromadził siedem oczek. Anwil prowadził trzydzieści cztery dwadzieścia sześć, a do przerwy czterdzieści dziewięć trzydzieści dziewięć. Włocławianie kontrolowali przebieg spotkania, więc nic nie wskazywało na to, że optyka meczu może ulec zmianie. Nic jednak bardziej mylnego. Goście rękami Adedayo Poleta, Sama Hollandersa oraz Willema Brandwijka nie tylko złapali rytm, ale także przełamali gospodarzy, prowadząc po trzech kwartach sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dwa. Jeśli włocławianie mieli się budzić, to bezwzględnie musiało się to wydarzyć na początku czwartej kwarty. Niestety, Belgowie złapali już swój rytm i wyczuli, że ten mecz może być dla nich korzystny. Trafiając trzy trójki z rzędu autorstwa Kobiego Williamsa, Gustawa Knutsena i Jordana Minczewa, wyszli na prowadzenie aż siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery na sześć minut przed końcem meczu. Gdy po chwili na punkty Ryana Taylora goście odpowiedzieli aż trzema kolejnymi trafieniami z dystansu i wyszli na prowadzenie osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt dziewięć, stało się jasne, że tego meczu już nie przegrają. Koniec końców Spirou wygrało we Włocławku dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa, a po dwóch kolejkach drugiej rundy FIBA Europe Cup Anwil pozostaje nadal bez zwycięstwa na tym etapie.